Well, well, well. Witam się z Wami w kolejnym vlogu. Mamy teraz godzinę 9:38. Ja właśnie skończyłam spotkania, dlatego jestem umalowana, zwarta, gotowa, ale też bardzo głodna, bo troszkę zaspałam i nie zdążyłam nic zjeść. Więc robimy omlet, oczywiście. Życie człowieka fazy. Od 4 tygodni na śniadanie jem omlety only. No cóż, kto by się spodziewał, że to wyjdzie takie puchate, słodkie, soczyste, jednocześnie wyrośnięte jak takie zarąbiste, śniadaniowe ciasto. No i truskawki na końcówce sezonu są honestly najlepsze. Nie dość, że mają taki piękny, nasycony czarny kolor, to jeszcze są spokojnie z 200% słodsze niż te wiosenne i nawet w wypiekach nie tracą intensywności smaku. Wow! Dzisiaj przyszłam do drogerii Superpharm uzupełnić trochę zapasów moich ulubionych produktów od CeraVe, z którymi zresztą współpracuję już od, jak ostatnio liczyłam, chyba 3 lat, kumacie, to jest piękna sprawa. Po pierwsze kupuję nawilżającą emulsję, czyli jeden z moich ulubionych, lekkich produktów do nawilżania ciała na dzień. Idealny właśnie po prysznicu, szybko się wchłania, potem ciuchy się nie kleją. Kolejny produkt to nawilżająca emulsja do mycia. Jest to jeden z najłagodniejszych produktów do mycia twarzy, jaki znam. Konsystencją przypomina trochę żelo-balsam. Jest jednocześnie oczyszczający, ale też nawilżający. I ostatni produkt to mój absolutny ulubieniec od CeraVe, czyli nawilżający balsam. Świetny produkt do twarzy, ciała, taki właśnie grubszy, bardziej odżywczy. Ja go stosuję na noc, smaruję nim całe ciało. Stosuję go też na twarz, bo ma bardzo uniwersalną formułę, bezzapachową, hipoalergiczną i taką właśnie fajnie zabezpieczającą, odżywczą. Produkty CeraVe można kupić m.in. w drogeriach Superpharm, tak jak ja, ale są też dostępne online i myślę, że warto wypatrywać tam dodatkowych promek. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dziękuję bardzo, do widzenia. Kupiłam sobie dzisiaj w kwiaciarni kwiaty, takie goździki, dosyć, no prawda, typowe. I coś takiego, to się nazywa Mikołajek, kumacie? Piękne, niebieskie, coś idealne do... Chyba, zobaczymy. Oj nie, <laughs> oj nie. <laughs> Chyba bardzo źle to wygląda. Nie wiem, jakoś myślałam, że to będzie idealne do tego wazonu, ale... Ojeju. <laughs> Poza kwiatami kupiłam jeszcze trochę liści do sałatek, pietruszkę. Do tego kupiłam jogurt naturalny, ricottę, bo ostatnio dużo jemy ricotty do właśnie placków, naleśników, ogórka, no i moje produkty z CeraVe. Tutaj jeszcze poza tymi trzema, co Wam pokazałam, dokupiłam sobie nawilżający, pieniący się olejek do mycia, bo jego używam do zmywania SPF-a z ciała. Tak sobie w ogóle myślę, że pielęgnacja twarzy dla wielu osób jest znacznie ciekawsza i wciągająca, natomiast często pielęgnację ciała traktujemy tak trochę po macoszemu, natomiast bodycare moim zdaniem jest równie ważny co pielęgnacja twarzy, zwłaszcza teraz latem, jak nasza skóra jest wystawiona na więcej takich intensywnych czynników, bo więcej mamy słońca, wody, też więcej różnych aktywności outdoorowych. No i myślę, że to jest taki czas, w którym fajnie zadbać o te nawyki nawilżania skóry, bo nawilżenie jest podstawą zdrowia skóry. Tutaj polecam Wam właśnie te dwa produkty. Emulsję jako taki lżejszy produkt idealny na dzień, balsam jako taki grubszy, mocniejszy produkt idealny na noc. I dzięki dbaniu o tę jedną prostą rzecz, jaką jest nawilżenie, możemy świetnie przygotować swoją skórę na <laughs> Cool Girl Summer, czy tam jakikolwiek summer planujecie. Więc taka polecajka ode mnie, a jeśli przetestujecie któryś z tych produktów, to koniecznie dajcie znać, czy się sprawdziły. Wbijam do Was nagle z mocno, mocno inną fryzurą, bo robiłyśmy jeszcze dzisiaj z Maliną trochę zdjęć, jakieś tam rzeczy kręciłyśmy. No więc tak, na dziś już jestem skończona z pracą. Teraz gotuję sobie na obiad szybkie, świeże tortellini z ricottą i szpinakiem. No i zaraz jadę z Mandziul na spacer, bo mamy takich znajomych, którzy mają maleńkiego psa wziętego ze wsi. Piesek nazywa się Gacuś, waży tak na oko z 2,5-3 kg i się boi dużych psów. Mango dzisiaj będzie psią terapeutką, co zresztą jest jednym z jej ulubionych zajęć, bo Mango jest świetnym terapeutą. Moim najlepszym i przy okazji najtańszym. <laughs> Do tego daję dużo bazylii, pietruszki. To akurat z mojej własnej szklarni. Ta, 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 ta. I jemy. A właśnie, jeszcze trochę cytryny tylko brakuje. No.
Takie, no małe, nie? My się do nich zgłosiliśmy jeszcze raz. Bardzo ładnie gasło, wszystko dobrze.
Brawo, czekaj.
My się zgłosiliśmy.
Jestem.
Uwaga, wchodzimy do naszej fantastycznej kuchni.
O ja cię pierdyle.
Ta, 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 ta.
Ło.
To są nasze przyrządy.
Ojeju.
I tutaj jest właśnie mój oto piękny pokój. Pod numerem 108.
Zapomniałam dzisiaj butów do biegania i torebki do biegania, więc biegam w butach do ciężarów, które by the way są do tego beznadziejne, a kluczyki do auta wsadziłam sobie w leginsy z tyłu, co też jest troszeczkę niewygodne, natomiast biegnie się super, bo jest właśnie taki rześki poranek. W ogóle nie wiem, czy... Co ja tu mam? Nie wiem w ogóle, czy słyszycie, jak ptaki śpiewają. Ludzie z Openera wyjechali, więc jest pusto, w końcu jest pusto. No i można biec. A no i co do samego biegania, to właśnie oglądam takiego typa na TikToku, który mówi, że dla początkującej osoby najlepiej biegać tak wolno, żeby podczas biegania móc spokojnie rozmawiać. I na przykład teraz biegnę właśnie mega wolno, mogę spokojnie do Was mówić, mogę złapać oddech i w tym tempie biegnie mi się świetnie.
To wygląda, bo mamy to tak niestety
A szczerze mówiąc, ja nigdy nie byłam i dalej nie jestem fanką chłodnika. Ale jakoś tak dzisiaj spojrzałam na zawartość swojej lodówki i stwierdziłam, kurczę, normalnie mam ochotę na taką chłodnikową sałatkę, więc wkroiłam tutaj buraki, ogórka, dałam dużo szpinaku, koperku i szczypiorku. No i w airfryerze upiekłam brokuła, żeby był taki bardziej przypieczony i chrupiący. Do tego zrobiłam jogurtowy sos z sokiem cytryny, słodzikiem, solą. Jako źródło białka ugotowałam jajka i mam przepyszną sałatkę chłodnikową. Honestly, jestem zachwycona tym smakiem.
Jest bardzo wyrazisty, jednocześnie chrupiący i przypieczony, lekki, świeży, wiosenny, ale też bardzo odżywczy, naprawdę nią.
Nie, czekaj, musisz chwycić telefon.
A, dobrze.
Najpierw zabierz go do siebie i teraz mi go oddaj. Okej. O, no, dokładnie, dokładnie. Mhm, dobra, i jeszcze boczkiem, jak pokazujesz klapek. Nie widać klapka? Pokaż jeszcze raz klapka, bo ja to potnę. Mhm, super.
Ale mi dzisiaj w ogóle wyszły piękne włosy. Zazwyczaj nie mam aż takiej ręki do włosów, ale patrzcie na to. Super, co? Nie wiem, czasami są takie nagłe, dobre dni. Z zaskoczenia się odpali jakiś talent. Chociaż potem przez pół roku pewnie go nie będzie, więc trzeba się cieszyć. Teraz nagram 30 minut vloga, póki mam raz ładne włosy. Ogólnie jestem ostatnio z siebie całkiem dumna, bo 2 tygodnie temu dostałam na terapii takie zadanie od Marty, aby się bardziej skupiać na rzeczach, które mam ochotę robić, a mniej skupiać na takich wewnętrznych myślach, że powinnam, muszę, trzeba. No bo ja dalej, wiecie, na terapii sobie przerabiam właśnie ten mój perfekcjonizm, też tego mojego wewnętrznego krytyka, który jest taki właśnie mocny i powoduje we mnie dużo napięcia i tego, że sama na siebie wywieram presję, aby cisnąć. I najgorsze jest to, że zazwyczaj jak nie spełniam tych wszystkich rzeczy, które powinnam, to zaczynam czuć się ze sobą tak źle, że to właśnie prowadziło mnie na przykład do kompulsywnego objadania się albo do jakiegoś takiego masowego wyciskania pryszczy. No i właśnie od 2 tygodni mam takie zadanie, że jak słyszę w swojej głowie, że powinnam albo muszę, to mam się zastanowić, a na co bym miała ochotę. I w sumie miałam ostatnio bardzo fajne 2 tygodnie. I tak mam wszystko zrobione, jeśli chodzi o pracę czy obowiązki, ale myślę, że na każdym kroku byłam dla siebie bardziej wyrozumiała, odczuwałam dużo mniej takiej wewnętrznej presji i też w takich małych, prostych rzeczach odczuwałam dużo więcej przyjemności, a i tak cały mój system i, nie wiem, organizacja, plan tygodnia się nie rozsypały. Bo nie wiem czemu, ale ja często mam taką myśl, że jak przestanę na siebie wywierać tę presję, to się tak rozluźnię, że już nic nie będę robić. Ale okazuje się, że bez tej presji ja i tak wszystko robię, tylko co to? Tylko w taki znacznie przyjemniejszy sposób, bez właśnie takiego napięcia. No więc to jest fascynujące.
I ostatnio jest mi po prostu lżej. To jest też ciekawe pod kątem właśnie problemów z odżywianiem, które miałam przez wiele lat właśnie z tym, wiecie, kompulsywnym objadaniem się, że na terapii dopiero skumałam, że ja nie mam do końca problemu w relacji z jedzeniem, czy to nie tutaj jakby jest główna przyczyna, tylko ja mam problem w regulacji emocji przez to, że wywieram na siebie tak dużą presję, taki wewnętrzny nacisk przez te wszystkie myśli powinnaś, musisz, że potem potrzebuję gdzieś znaleźć ujście, potrzebuję się tak jakby pocieszyć i uspokoić i to po prostu najłatwiej uderza, przynajmniej u mnie uderzało w jedzenie. A teraz, jak znowu mam najazd takich myśli, to na terapii nauczyłam się, jak te myśli zatrzymywać i jak znaleźć przyczynę, a następnie znaleźć sobie wewnętrznie pocieszenie. I potem na przykład mam gorszy dzień, idę do lodówki i umiem zjeść tyle, ile potrzebuję. I to jest fantastyczne. Jakbyście mi powiedzieli 3 lata temu, że będę mogła spokojnie przechodzić stresy, presję i różne swoje emocje, nie objadając się, to bym wam honestly nie uwierzyła. Ale po 3 latach spokojnej pracy i rozpakowywania tych wszystkich myśli, emocji i też olewania swoich potrzeb, które prowadziły do tego, okazuje się, że da się to rozpakować, chociaż no nie jest to prosty proces i tak właśnie bez pomocy specjalisty, honestly, nie wiem, czy to byłoby, no dla mnie to na pewno nie byłoby wykonalne. Dlatego właśnie też, wiecie, jak ktoś się mnie pyta o jakieś sposoby na poradzenie sobie z tym kompulsywnym objadaniem, to mam coś takiego, że kurczę, no ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo to nie chodzi o sposoby. Właśnie nie chodzi o to, aby jakoś te emocje spychać, przekierowywać, czy jakoś oszukiwać, żeby się nie objadać, tylko właśnie chodzi o to, aby dać sobie to wszystko poczuć i odkryć swoje sposoby na zaopiekowanie się tym. No więc ogólnie to jest gruby, ciężki temat. Ja w ogóle przepraszam, ale nie pamiętam już, o czym mówiłam. Jakoś tak, nie wiem, zaczęłam gadać, whatever. Nie pamiętam, od czego zaczęłam, dokąd dążę. W każdym razie ostatnio mam bardzo, bardzo dobre 2 tygodnie.
Czyli może Michał posprząta. Dobra, skończyłyśmy już na
Ja to się w ogóle zastanawiam, skąd ja mam tyle energii i czemu właśnie tak się rozgadałam. I jeszcze gubię własne myśli, w ogóle jestem jakaś taka rozbiegana. Ale przecież ja byłam przed chwilą w kawiarni na kawie. <laughs> No to wszystko jasne. I oczywiście ożłopałam największy rozmiar, więc teraz jestem jak taki sześciolatek po wyjściu od babci.
Gdzie babcia dawała czekoladki i kazała je zagryzać żelkami. I teraz czekam, kiedy mi ten haj siądzie. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze skończyć vloga, zanim mi się skończy energia, bo jak mi siądzie, to będę wrakiem. Tam, ta, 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 ta. A. Dawaj. No, dawaj. Ajeju. Pancerna ricotta mi się trafiła. A. Jednak brutalna przemoc zawsze wygrywa. Spartanie wiedzieli, jak żyć. W ramach przekąski będę zjadać pudding czekoladowy z ricottą. Połączenie bogów. No i plan na dzisiaj to zjeść sobie przekąskę, a potem za jakieś 20-30 minut widzimy się z Natalią. Natalia jest psim trenerem, a w zasadzie nawet nie psim, co bardziej trenerem psich opiekunów i uczy nas, jak zrobić z Kokos luźną smycz. Cześć! Tato ma czasem takie... Fajnie widzieć.
Ty masz iść wolno, ile metrów ode mnie chcesz, tak? Dlatego nie jestem fanką nagradzania wolniej, raczej bardzo chwalę.
Ej, no te zajęcia z Natalią to jest jakiś kosmos. Normalnie nie mogę uwierzyć w to, że to, co Natalia robi, od razu działa. Tak jakby widać, że Kokos rozumie, o co jej chodzi. My z Michałem tymczasem stoimy obok i mamy takie wow, jak ty to zrobiłaś? Jak to jest, że ona cię zrozumiała? <laughs> Ale też jest to dla mnie właśnie fascynujące, że jak byłam młodsza, to uczenie się nowych rzeczy było dla mnie takie naturalne. I to, że czegoś nie wiedziałam, nie sprawiało, że czułam się, powiedzmy, gorsza albo głupia czy coś. To po prostu był normalny stan rzeczy. Jestem dzieckiem, nie wiem nic. Natomiast jak jestem teraz już dorosłą i w pewnych rzeczach bardzo kompetentną osobą, to widzę też, że momentami mam problem, właśnie pracując z taką osobą jak Natalia, pokazywać, jak bardzo nie wiem i jak bardzo potrzebuję wsparcia. I też w tej sytuacji cały czas staram się pilnować tego, aby sobie przypominać, że to jest zupełnie okej być takim totalnym nieogarem w pewnych rzeczach i właśnie po to tutaj jestem, aby się ogarnąć. No, więc biorę taki głęboki oddech i sobie przypominam, że nie ma nic upokarzającego w tym, że nic nie wiem. Jakoś tak dzisiaj miałam ochotę na śniadanie na słono. Trochę szoczek, co? Głównie przez zakwas z buraka, bo stał tak w lodówce i już do mnie gadał, a uwielbiam zakwas z buraka. To jest właściwie mój ulubiony kiszony wytwór. Pyszne. I dla zakwasu z buraka jestem gotowa na chwilę zrezygnować z omleta.
Dobra, jak dzisiaj jest ciepło. Piękny dzień. Ja właśnie zbieram się pozałatwiać trochę spraw. Najpierw jadę do weterynarza po nowe tapsy na kleszcze, a potem jadę do takiej fundacji, która zajmuje się ratowaniem piesków tutaj na terenie Trójmiasta i właśnie na nich przekazałam pieniądze z paru ostatnich dropów z Vinted. No i tak stwierdziłam, że chciałabym jakoś pomóc, no bo pieniądze to jedno, ale też, no nie wiem, chciałabym zrobić coś więcej, więc właśnie dzisiaj jadę, zobaczę, jak tam pracują i biorę jakiegoś pieska na spacer.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy.
Taki piękny chłopak i masz 16 lat.
We had a piece of my heart from soul, somewhere in the great unknown.
Trzymaj chrupeczka. No piękny jesteś, Mysiu. Trzymaj.
When I return from the afterglow, will you carry me like I am gold?
Piękny jesteś, kochanie. No dobrze ci idzie.
Hey, hold on, we'll be together.
No pięknie.
Take me back where I belong.
Jeszcze trochę? Dobra, już dolewam.
I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
Trzymaj. O, wszystko spijesz? Chłopie.
Wait.
Jestem tak głodna, że teraz się zastanawiam, czy się rzucić na wszystko, co jest łatwe do zjedzenia, czy sobie mimo wszystko coś ugotować. Ale wiecie co? Chyba mam taki dzisiaj dzień. Dzień bycia odpowiedzialną dorosłą i zrobię sobie jednak obiad, zamiast po prostu zjeść pół lodówki. Na szczęście mam w lodówce gotowe pierożki z 4 serami, które ratują mi życie zawsze.
Mango ma takie swoje ulubione krzaki na osiedlu. I tutaj zawsze przychodzi się właśnie <laughs> wytarzać w nich. Ojej. Nie ma lepszych krzaków niż te krzaki. <laughs> Ale pięknie. <laughs> I no. Happy Mango. Chcesz tu zostać na zawsze? O, pięknie pachną te krzaki. Okej.